Hejka, hej, z tej strony Vivish i w sumie jest to kolejny odcinek z Minecraft Extry. No i pod ostatnim odcinkiem zostawiliście tyle łapek w górę oraz tyle wyświetleń i w sumie wam oczywiście za to dziękuję. Jeśli zostawicie 450 łapek w górę, to nagram kolejny odcinek. Jest tutaj ze mną Kuba Mak, który właśnie się skrada.
Dzień dobry.
Hejka, hej! I Dagon, który ujeżdża mojego konia.
<laughs>
Teraz to moje konie i moje osiołki.
Wy jeszcze nie wiecie, ale Dagon wrócił z powrotem na ekstrę i nie miał tak naprawdę gdzie się zatrzymać, także zamieszkał ze mną w kaczce. O Boże, chodźmy z tych koni.
Był bezdomny.
Moja kochana wybawicielka.
Tak. I teraz tak, słuchajcie, wy bez powodu tutaj nie jesteście.
O, coś mamy robić?
Tak, bo widzicie, co tutaj się dzieje, nie?
Słuchaj, będziemy wykorzystywani do produkcji.
Widzicie, co tutaj się dzieje?
No.
Ten dirt i tak dalej, to Minecraft strasznie na mnie krzyczy, że to jest nieestetyczne i brzydkie i że to platforma i w ogóle. I wiecie, no, wiesz, nawet chciał mi bana dać za to, nie? Jak on w ogóle tak może, nie?
Gadaj, jak on
Co za człowiek?
Tak, no, dokładnie, dlatego będziemy budować obok po prostu taki jakby domek, i tam zrobimy właśnie taką stodołę właśnie dla moich koników i lamy.
może, co nie?
I połączymy to jakoś ładnym mostem i w ogóle będzie spoko. W ogóle właśnie, tak?
Będę mógł potem pływać łódź podwodną?
<laughs>
Zastanowimy się nad tym, Gałgan. Zastanowimy się.
Zrobimy z taką jak Subnautiki.
Kuba, my musimy się jeszcze w sumie rozdzielić, znaczy rozdzielić, rozliczyć.
Czym? A, z tymi diamentami chyba.
Zapraszam. Tak, tak. Za udział w Familiadzie u Majkopa. Oczywiście zapraszamy do Majkopa, bo naprawdę świetną familiadę prowadzi.
Tak, polecam.
Świetny program, tak, kozacki. No i co? No i mam dla ciebie za wygraną...
Wszystko ustawione, znaczy co?
Co? Znaczy tak, nie, czy nie, nie, oczywiście, nic tam nie jest ustawione, znaczy trzymaj swoją działkę, swoje diamenty.
Nie. <laughs> Nie.
No tu, o, dokładnie, kozak, nie?
Wow.
Ja muszę jeszcze trochę tutaj itemków odłożyć, bo mam bardzo dużo ich. No i tak, i jak myślicie, z czego moglibyśmy...
Pa, Kuba! Chodź na chwilę. Zostawmy Vivi, niech sobie gada.
Okej. Dobrze.
Dawaj, wbijaj do magicznego pokoju za krową.
Wow.
Patrz, ona tego nawet nie będzie widziała. Ej.
Dobra.
Mordo, pa, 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 pa.
Wcale tutaj nie jest.
Mamy miód pitny.
To...
Dawaj, pij go.
<gasps> Dobra, mogę? <laughs>
Pij, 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 pij,
Jezus Maria.
Dobra, szybko!
pij. Uciekam.
Uciekamy!
Wyrzuć mi! Co tu się stało?
Szybciej.
Dobra.
Ej no, ej! Ale mieliście mi pomóc! No nie, no i widzicie, zostałam sama. Jak oni w ogóle tak mogą, nie? Mój w ogóle współlokator... O! Prawie się zabił.
Jestem do twoich usług, piękna.
Ja też.
O! Co? Co ty powiedziałeś? Nie mów tak. Potrzebne nam będzie dużo drewna, ale jeszcze się zastanawiam, jakie drewno.
Okej.
Jakie drewno? Świerkowe czy ciemnodębowe? Jak myślicie?
Zielone.
Ciemne.
Zielone?
Tak, takie, tak.
Zielone? Drzewne.
Dobra, Kuba, jaki byś chciał komentarz do serduszkowania?
Zielone drewno.
Tak, oczywiście. Komentarz zielone drewno, a razem z Kubą Mak będziemy wam serduszkować.
Oczywiście.
Dziwny ten komentarz, ale dobrze, to będziemy budować z ciemnodębowego, będzie git i proszę. Dobra, no to chodźcie, pokażę wam mniej więcej, w którym miejscu chcę to wybudować, ale z tego co widzę, to jest noc i chyba tak, no to Do kaczki, musimy się przespać.
Nawet śpimy Kuba razem.
Okej. Patrz.
Kochani, właśnie mi się przypomniało jeszcze, jak widzicie, tutaj mam slajmy i prosiłam was ostatnio w komentarzach, żebyście napisali, jak mam nazwać tego jednego slajma, który właśnie tutaj jest bez nazwy. Podaliście mi kilka fajnych jakby imion. Będę prosiła później tych dwóch, nie chcę wiedzieć, dlaczego śpią razem, tych dwóch głupków, żeby mi pomogli wybrać. Okej, dobra, mamy już w sumie nazwy dla slime'ów i teraz tak.
Jest.
Mamy tutaj Bartusia, Antosia, Stefcio, Limonka i ja dodałam jeszcze Matyldę. I teraz tak, Dagon, będziesz miał wszystkie, pomieszaj je jakoś,
<laughs> Okej.
bo ja nie wiem, jakie pomieszasz i jakie ustawisz. I po prostu podam liczbę od 1 do 5 i po prostu nazwiemy tak slajma.
Okej.
Bo on nie...
Ej, czemu jeden nazywa się Łowicz?
Jaki łowicz?
A nie, sorry, to Limonek.
Jezus Maria!
<laughs>
<laughs> Dobra, pomieszałeś już?
Tak? Czekaj.
Dobra, Kuba, jak... Znaczy dobra, Kuba, może ty będziesz wybierać. No, wybierz jakiś.
Dobra, a więc
Od 1 do 5.
2,5, czyli ty.
3.
Tewcio.
Stefcio. No i super, nasz... Daj mi te wszystkie name tagi.
No i fajnie.
O.
Jak? Tylko jeden?
Wszystkie, ale to schowaj do skrzynki. Dobra, to nasz oczywiście slime bez nazwy będzie miał na imię teraz Stefcio.
Chciałem limonka, no.
No i super, no i powiedzcie, znaczy napiszcie teraz w komentarzu, hej Stefcio, witamy cię, jesteś super, czy coś w tym stylu, no i przypnę wam serduszko.
Tak.
Dobra, chłopaki, nie tracimy czasu, idziemy budować, jako że jesteście silnymi mężczyznami, to mi oczywiście w tym pomożecie.
Oczywiście.
Tak, no super dżentelmeni, nie?
A.
Kto nie zamknął tego?
Nie
Dagon!
No oczywiście, że Kuba.
wiem. O.
Dobra, i tak, i ja myślałam, o, no idź, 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 bo przyda się, dobra. I w tym miejscu mniej więcej bym zaczęła budować to. Wiecie, jak mniej więcej chcę to rozbudować? Ten, tak?
Jest i jasne, jesteśmy silnymi kobietami.
Tak.
My wiemy wszystko.
Jesteście kobietami silnymi.
Znaczy mężczyznami, tak.
Dobra. No i teraz tak, od samego dołu, znaczy ściągnij już te buty.
<laughs>
Ale <laughs> się utopię, no.
Oboje. O. No i po prostu stawiamy takie jakby bale, 4 najlepiej, bo to będzie taki mniej więcej czworokąt.
Dobra.
Tak, czyli robimy kładkę, tak?
Jakiś. No tak.
Jakie to głębokie.
Boże, ale się cieszę, że w końcu Minecraft nie będzie na mnie krzyczał.
<laughs>
W ogóle, Dagon, co się działo, jak ciebie nie było na ekstrze?
No widzisz.
Opowiedz tam.
Życie było ciężkie, ludzie byli źli, ale teraz znów jestem wśród tych najlepszych.
O, to było urocze.
O, no i fajnie, no i pięknie.
Specjalnie dla Kuby wróciłeś.
Dla Kuby? Nie, wróciłem dla Natka i Bartusia.
<laughs> O, ale to było urocze.
O.
Super. A mnie to już nie lubi, widzicie?
No i dla
Dobra.
Nie, mnie też, nie.
Vivi oczywiście.
Dobra, dobra, dobra.
Obrażam się.
I robimy taką jakby platformę. Ale od tego miejsca i wszystko wtedy wypełniamy.
Mhm.
Praca ruszyła, kozak.
Pełną parą, no tutaj.
A nie, czekajcie, źle to robimy. W środku ma być dirt.
No nie.
Tak, niszczymy to, chłopaki, <laughs> niszczymy.
To naokoło chyba tak na dwa bloki, co nie? To na dwa bloki.
Jak na dwa bloki. Tutaj, dookoła.
Znaczy, że dookoła, tak.
Tak, tak.
Znaczy, żebyś mogła sobie chodzić na spokojnie ogólnie, żeby było na dwie kratki, co nie?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Powiedziałem ci swoją wizję, a ty to zniszczyłaś.
Przepraszam.
Jak tak możesz?
Przepraszam. Nie, Kuba, to... A nie, dobrze, dobrze, przepraszam.
Ja już się bałem.
<laughs>
<laughs> Kupię helpy.
Drewnianą siekierą. Najlepsza siekiera.
Dobra, chłopaki, już jestem. Mam ten dirt.
Przepraszam.
Gdzie jesteście?
Jesteśmy u ciebie. W kaczce jesteśmy.
To chodźcie na górę. Weźcie, pozbierajcie jakiś inny dirt po prostu. Jeszcze. Taki zwykły, bez trawy. Bo to się przecież samo rozprzestrzeni, zarośnie, nie?
Jest zbyt wymagająca.
To ty po prostu jesteś zbyt leniwy.
Dokładnie.
Dobrze? No, <laughs> jeszcze się ze mną zgadza. Więc w czym problem?
To mnie zna lepiej, no.
<laughs>
<laughs> Ej, serio, może pójdę do Majkopa i spytam się, czy zrobi ogólnie taki temat tej. Czekajcie, jak ja mam stąd wyjść?
Musisz sobie radzić.
<laughs> Twój dom jest zbyt duży.
Jaki duży? On nie jest taki duży. Z tej strony będziemy zrobić jakiś kładkę, kładkę, kładkę. Ale to sobie zrobimy kiedy indziej w sumie.
A.
Najpierw dokończymy to. I tak. I teraz jak byśmy chcieli to zrobić? Myślałam, żeby zrobić taki typowy, klasyczny dach. Po prostu. Co wy na to?
Yes, yes, of course, my queen.
Co? Boże, weź.
<laughs>
<laughs>
Jak kiedyś nazywał mnie szefową, nie, to było spoko, ale jak teraz nazywam mnie królową, to już tak wiecie, zaczynam się cykać.
Przepraszam.
W ogóle, kochani, jeśli chcecie być oczywiście na bieżąco z wszystkimi odcinkami i tak dalej, to polecam zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz, o, wpadłam do wody, oraz łapkę w górę, bo przypominam, jeśli zostawicie 450 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z Minecraft Extra.
Aha.
No to mamy zrobione tyle. Czemu to nie jest zalepione do końca?
Bo mamy mało... <laughs> Mamy ubytek w
Zaraz będzie.
Okej.
dircie.
Mam kolejne 9.
<laughs> To nosicie naprawdę tak po dircie cały czas?
Ja noszę po trzech.
<laughs> Pod... <laughs>
Iście.
O nie, dlaczego? Dlaczego? Nie mogłeś wziąć ze skrzynki? Ja prawdopodobnie mam na dole.
Masz dirta?
No jak mam, nie wiem, 30 bloków diamentów, to raczej mam dirta, nie?
Aż tyle.
A co? Co?
Aż tyle diament?
Boże, Dagon! Ja mam tutaj chyba z, nie wiem, z 12, czy nie, może nie z 12, no z 8 staków na pewno dirta.
Znam osobę, która ma więcej. My friend Jacob do little problem because his wife is too fat to go on this small.
Dobra, mam, co?
What we will do with
No to...
Oj, sorry.
this problem, my little boss?
<laughs>
<laughs> Dagon!
No, no, co?
Bo ci się oberwie.
What? <laughs> Przepraszam, nie chciałem.
<laughs> Dobra. Możesz, Dagon, pójść do skrzynki po takie fajne latarenki.
Wiem, gdzie są. <laughs> Przeszukałem już skrzynki.
O, no, już przeszukał moje wszystkie
<laughs>
<laughs>
skrzynki, super, nie? Na drugą warstwę płotków możesz już stawiać.
Czerwona krowa weszła do podziemi.
Okej.
Wiem, tamtą drugą też będę musiała tam przerzucić.
Kupiłem latarnię.
Dobra, zobaczmy, czy to jest w ogóle symetryczne.
W ogóle...
Jeśli tak, to spoko, jeśli nie, to przykro.
A, dobra, drodzy widzowie, słuchajcie.
Tak.
Magazyn Vivi to jest tak. Wchodzicie ogólnie, jak otwieracie stronę na Allegro i macie tam centralnie wszystko. Od najróżniejszych dupereli do <laughs> najpotrzebniejszych rzeczy.
<laughs>
<laughs> No co? I co to w ogóle za porównanie? Co to miało być? Czekaj, ile ty mi tego rzucasz? Dobra.
Ale powiem tak, niczego, znajdziecie tam wszystko i nic.
O, i cyk. I wydaje mi się, że wszystko jest...
Płotek nie wystarczył.
O nie, dlaczego taki postawiłeś?
Bo ten jest piękny.
Nie, ma być taki.
O, ten jest piękniejszy.
Bo dam ci bana za gryfowanie.
Aha, a ja
O, panie
Dobra, idziemy po konia.
też sobie.
helper Kuba Mak.
Idziemy po konia.
Dobrze, pani youtuber, Vivish.
<laughs> Dzięki. <laughs> Dobra, teraz musimy jakoś wejść tam na górę.
Okej. Co zrobi?
Jest, wjechałem.
Wow.
Dobra, tak, możesz się właśnie już no, tym zająć, żeby przenieść wszystko. A dach wydaje mi się, że zrobię jakoś chyba później. Choć najpierw zrobimy może jednak płotki najpierw.
A nikt nie jest tak pomysłowy jak ja.
A z czego?
Albo wiesz co, Kuba? Przynieś więcej tych. Albo dobra, chodź za mną.
Okej.
<laughs> Robimy więcej płotków, bo robimy dach.
Ale dobra.
Okej, nie wiem jak ty, ale ja już mam płotki.
Ja już też będę.
Płotki, Boże, schodki. Ja mylę płotki i schodki.
A schodki?
Tak, mają być schodki. Nie mów mi, że robiłeś płotki.
Nie, zrobimy 18. Okej.
Dagon, Dagon, Dagon. Jaki chciałbyś komentarz do serduszkowania?
Ja chcę tak, szukam dziewczyny, PLM.
No? O Boże, no o, drodzy widzowie i widzki, które właśnie to oglądają, no napiszcie, która by chciała właśnie być z Dagonem. Dagon szuka potencjalnej dziewczyny czy coś, nie?
Macie kandydata.
Tak, tylko ja mam wymagania,
Dagon. Widzicie, wymagający jeszcze jest, no.
Dobra, idę stawiać kelpa.
Co idziesz stawiać?
Kelpa!
O, no super, jeszcze wpadłam.
<laughs>
Dobra,
No nie, nie, co ty robisz? <laughs> Nie, nie, daj mi wyjść, bo się utopię. I wtedy nie będziesz miał z kim mieszkać, bo cię wyrzucę.
Ale no to wtedy przygarnę Kubę.
No nie.
możesz do mnie pójść, mam tam jeszcze łóżko wolne, albo dwa.
Albo nie, wiem, przygarnę Natkę i zamontujemy sobie w twojej jaskini telewizor i będziemy oglądać Netflixa na kanapie.
<laughs>
Jesteście okropni, nie? Naprawdę. Hej kochani, chciałam tylko powiedzieć, że jeśli zostawicie 450 łapek, to następny odcinek, jaki nagram, będzie z minigierek. Może to być naprawdę wszystko, nawet parkour, nawet na parkour się zgodzę. Jeśli dotrwaliście do tego miejsca, to napiszcie komentarz, jestem tutaj. Tak po prostu. A ja nie będę dłużej przeciągać i miłego oglądania.
Déjà vu. Nie, jest, ale mi głos zjechał. Koronawirus mnie atakuje.
Dagon!
To!
Ściągaj te buty!
Co zrobiłem?
Minęliśmy prawie.
<laughs> Wróciłem wrzuty? Czekaj, idę sprawdzić.
Ja nie mam już tego ciemnego drewna. Dagon, masz to ciemne drewno jeszcze?
Mam to ciemne drewno.
To daj to ciemne drewno.
Daj.
Łapcie.
Jesteśmy na dole.
<laughs>
Boże, co za głupek.
Jest.
Traktuję ten...
Pojedynczy.
Boże, ciągle rzucasz, nie mogę tego podnieść, bo to się ciągle stakuje!
<laughs> Łap jeszcze schody.
No i Kuba wziął.
Też, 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 też.
O, super, dzięki. A ja już nie mam miejsca!
To mnie nie obchodzi.
Co gościu. Dobra, wracamy.
Okej.
Tutaj widzę jeszcze, że brakuje jednego schodka. Zaraz już to naprawiam. No super, jeszcze wpadłam do wody. Dobra, okej.
<laughs>
No i nasza jakby stodoła, czy jak to może tam nazwać, prezentuje się tak. Jeszcze tam trzeba, widzę, trochę płotków. Znowu powiedziałam płotków wcześniej. Schodków!
Okay.
Schodków postawić, później jeszcze mościk tutaj poprowadzimy i będzie w sumie git, nie? Co o tym myślicie?
Pięknie.
No.
Patrzcie, co robię.
Fajnie.
Patrzcie na mnie.
Ale w sumie to dzisiaj na tyle, gdzie...
<laughs> To
Dawaj, naddziękowa! Siadaj, Kuba.
Dobra, i tym miłym właśnie akcentem będziemy kończyć właśnie odcinek. Dziękuję wam, że byliście, że oglądaliście. Przypominam, że jeśli zostawicie 450 łapek w górę, to okaże się kolejny odcinek z Minecraft Extra. Pamiętajcie, żeby zostawić subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i w sumie to tyle, bo dzisiaj ze mną Kuba Mak
byłem.
Byłem.
oraz Dagon, który świruje w łódce.
<laughs>
No i bajo!
Pa.
Ba.
Ba?
Ba.
Pa.
Ba!
Pa.
<laughs> Ba!
Ba.
<laughs>